Dla nas wodór stał się jeszcze jednym z elementów transformacji energetycznej, która dotyczy wschodniej Wielkopolski. Mamy tam producenta energii, który korzystał do tej pory ze złóż węgla brunatnego. Ta historia się kończy i poszukiwanie szansy dalszego produkowania energii ze źródeł odnawialnych, czy z wykorzystaniem wiatru, słońca, czy też biomasy, powoduje, że następuje pewien przełom technologiczny, otwarcie nowego rozdziału. Jednym z elementów tego nowego rozdziału jest produkcja zielonego wodoru z wykorzystaniem tych odnawialnych źródeł energii. No i wykorzystanie tego wodoru chociażby w transporcie, czy w mieszkalnictwie, czy w innych zastosowaniach, o których już się mówi, a które lada dzień będą konkretnie wdrażane. Więc wydaje mi się, że jesteśmy w dobrym momencie, żeby o tę wodorową perspektywę również w Wielkopolsce zadbać. Wielkopolska to jest europejski region aktywnych ludzi. Jest to miejsce spotkań od kilku dziesięcioleci. Targi Poznańskie zawsze były takim miejscem, gdzie nowinki technologiczne, pewne prezentacje gospodarcze odbywały się nawet w tych trudnych czasach, kiedy Polska była krajem zamkniętym na dopływ chociażby tej wiedzy czy technologii ze świata, to w Poznaniu dawało się je wówczas obejrzeć, zapoznać się z nimi. Chcielibyśmy kontynuować tę dobrą historię Targów Poznańskich. Jest tutaj, mam wrażenie, dobre miejsce, jeśli chodzi o organizację, o przestrzenie do takich spotkań, do takich prezentacji, więc jeśli tutaj ludzie chcą przyjeżdżać, to tylko nas to cieszy i chcemy ich tu zapraszać i jak najczęściej gościć i organizować tego rodzaju spotkania.